Witajcie w domku Zariny. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie bajki Basia i przedszkole. Basia obudziła się w świetnym humorze. Pani Marta obiecała poprzedniego dnia, że dzisiaj całe przedszkole pójdzie do parku. Tego, w którym jest taki ogromny plac zabaw. W parku można było biegać i wspinać się na różne rzeczy i można też było hałasować. Oczywiście bez przesady, jak mówiła pani Marta. I wszyscy bawili się razem. Basia bardzo cieszyła się na wspólną zabawę, też dlatego, że no chociaż lubiła większość dzieci z przedszkola, to jednak nadal nie miała prawdziwej przyjaciółki. Na początku myślała, że zaprzyjaźni się z Zuzią. Zuzia była najstarsza w grupie, zawsze wszystko wiedziała, umiała pięknie rysować i lubiła zwierzęta. No zupełnie jak Basia. Tylko że Zuzia jednego dnia nie odstępowała Basi na krok, a drugiego, co? Udawała, że jej nie widzi i bawiła się tylko z Helenką. Kuba, najszybszy chłopak w całym przedszkolu, był dla Basi bardzo miły, ale nie zawsze chciał bawić się z dziewczyną. Wystarczyło, że w pobliżu pojawił się Krzysiek, a już Kuba rzucał zabawę z Basią i pędził gdzieś za Krzyśkiem. Okropność! Dobrze, że pani Marta zaplanowała wycieczkę. W parku wszyscy bawili się razem. Tu, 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 tu. Co to za odgłos? Coś waliło o parapet. Basia zerwała się z łóżka i wyjrzała przez okno. <gasps> Lało! Z wycieczki nici! Głupi deszcz! Świetny humor Basi ulotnił się, jakby go nigdy nie było. Zrezygnowana Basia zaczęła wciągać przygotowane przez mamę rajstopy. Tylko że one wcale nie chciały wejść na nogi. Skręcały się i zwijały jak dwie złośliwe gąsienice. Kiedy w końcu udało się je włożyć, drapały jak oszalałe. No i szef nie chciał równo leżeć na palcach. Głupie rajstopy! Basia ściągnęła je i cisnęła w kąt pokoju.
Basiu! Głos mamy brzmiał jakoś dziwnie, jakby była bardzo, bardzo zmęczona. Ubrałaś się już? Śniadanie na stole. Basia wygrzebała z szafy stare spodnie dresowe i powyciąganą bluzę z konikiem. Poszła do kuchni, człapiąc bosymi stopami po podłodze. Ciężko klapnęła na kuchenny stołek. Całe jej ciało, zaczynając od lodowatych nóg, a kończąc na nieuczesanej głowie, wyrażało jasno, że ten dzień jest absolutnie okropny. Do przedszkola dotarły później niż zwykle. Wcale nie z winy Basi. To mama uparła się przy myciu zębów i czesaniu. Ale dresu Basia nie zmieniła. I co z tego, że Zuzia, jak tylko ją zobaczyła, zaczęła się śmiać, że Basia przyszła do przedszkola w piżamie? No, nie zna się i tyle. Potem jednak było coraz gorzej. Na czas zajęć plastycznych pani Marta posadziła Basię obok zwariowanej Anielki. Anielka była inna. Każdy w przedszkolu to widział. Ubierała się dziwnie, gadała sama do siebie, lubiła szpinak, nuciła pod nosem, a czasem nawet śpiewała na głos. Stasiek jej dokuczał. Helenka i Zuzia obgadywały ją po kątach, a większość dzieci w ogóle jej nie zauważała. Tak jakby zamiast Anielki do przedszkola chodziło powietrze i nikt nie chciał siedzieć z Anielką. Basia też nie chciała. A tu proszę, zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, już siedziały obok siebie. Kochani! Pani Marta przerwała Basi ponure rozmyślania. W zeszłym tygodniu zebraliśmy na spacerze jesienne liście. Dziś będziemy robić z nich obrazki. Możecie naklejać liście lub układać z nich różne wzory. A możecie je też obrysowywać, a potem pokolorować liściowe kształty, które wam z tego wyjdą. No najpiękniej jak umiecie. Basia sięgnęła po liść klonu. Ciemnoczerwony jak buty mamy. Te od cioci Tereski na obcasie, których mama nigdy nie nosiła. Starannie ułożyła liść na kartce i zaczęła obrysowywać. Już, już kończyła, kiedy nagle drgnęła jej ręka i liść rozerwał się na pół. Syknęła pod nosem. Zmięła kartkę i sięgnęła po liść dębu. Złoto-brązowy, gładki i błyszczący. Wycisnęła trochę kleju na kartkę i położyła na nim liść. Klej wyciekł jednak bokami i ułożył się Wilgotne kluchy po dwóch stronach liścia. Fuj! Skrzywiła się Zuzia. Siedziała przy sąsiednim stoliku i starannie kolorowała równiutko obrysowany liść. La, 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 nuciła pod nosem Anielka. Basia wstała od stolika i pobiegła do łazienki. No, żeby sobie trochę popłakać i poużalać się nad sobą w spokoju. Trzask! Ktoś otworzył drzwi od łazienki. La, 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 la. Weszła Anielka i zaczęła myć ręce. A ja mam liść dla Basi. Piękny liść. Nakleiłam go na kartkę. La, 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 la. Trzask! Anielka wyszła. Zapadła cisza. Basia, wróciła do sali. Anielka siedziała przy stoliku, jakby nigdy od niego nie wstawała, nuciła dalej pod nosem, a po stronie Basi leżała czysta kartka z przepięknie naklejonym rudym liściem kasztanowca. Anielka na chwilę ucichła. Basia spojrzała na nią, no i uśmiechnęła się. Anielka siedziała dalej nieruchomo. Patrzyła na Basię, jakby się czegoś bała. Długo patrzyła, a potem spuściła wzrok i znowu zaczęła nucić. Na obiad był szpinak. No, oczywiście. Jakby nie mogło być pomidorów. La, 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 la. Nie wiadomo skąd zjawiła się Anielka i nie patrząc na Basię, po prostu usiadła obok. Basia grzebała niechętnie w talerzu. Szpinak całkowicie odebrał jej apetyt. Chcesz? Pokazała Anielce zieloną breję. Wymamrotała Anielka. Basia rozejrzała się, czy nikt nie patrzy w ich stronę i sunęła szpinak na talerz Anielki. Jak tak dalej pójdzie, to ten dzień zrobi się nawet znośny. I z zapałem zaczęła zajadać ziemniaki. Po południu deszcz przestał padać. No, na wycieczkę było już za późno, ale na podwórko można było pójść. Pamiętajcie o kaloszach, upomniała dzieci pani Marta. Basia wybiegła na dwór. No jak cudownie! Wszędzie pełno było ogromnych kałuż. Basia uwielbiała kałuże. Rozejrzała się po podwórku i starannie wybrała największą z nich. Miała ochotę na porządne, kląskające błocko. La, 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 la.
Usłyszała za plecami. Odwróciła się. W pewnej odległości za nią stała Anielka. Patrzyła gdzieś obok, jakby tylko przypadkiem szła w tym właśnie kierunku. Basia wzruszyła ramionami. A co tam? Niech sobie idzie gdzie chce. Wzięła rozbieg i wskoczyła prosto do wody. Rozległ się zachwycający chlupot. Brunatna woda rozbryznęła się na wszystkie strony. Chlup! Tuż obok Basi w kałuży wylądowała Anielka. Stała teraz nieruchomo w wodzie, jakby zdziwiona tym, co właśnie zrobiła. Jej, ale świetny chlups! Zawołała Basia. No chodź, wskoczymy razem. Złapała Anielkę za rękę i pociągnęła za sobą. Wzięły rozbieg i takiego chlupsa nie słyszało przedszkolne podwórko od lat. Był wspaniały i aż gęsty od błota. Basia spojrzała na Anielkę. Cała jej twarz usiana była błotnymi piegami. <laughs> Ciekawe, czy ja też tak wyglądam, zachichotała zachwycona. Anielka podniosła na nią wzrok, a potem zaśmiała się. Troszkę jeszcze nieśmiało, ale naprawdę, naprawdę radośnie. Lubisz robić błotne kotlety? Zapytała ją Basia. Mhm, kiwnęła głową Anielka. Kucnęły przy kałuży i rozpoczęły produkcję kotletów, placków i babek. Anielka okazała się absolutną mistrzynią błotnej kuchni. Ale kotleciory, zachwycała się Basia. Zrób jeszcze ze trzy, bo jestem głodna. Anielka z zapałem toczyła kolejne kotlety. Basia zajęła się za to wyrobem placków. No śmiały się i gadały. No, może gadała głównie Basia, ale Anielka słuchała jej uważnie. Odpowiadała i nawet przestała nucić pod nosem. Nie zauważyły tylko, kiedy zbliżyła się do nich Zuzia. Widzę, że bawicie się jak małe dzidziusie, zagadnęła. A ty, Baśka, odkąd zadajesz się z dziwadłami? La, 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 zdenerwowała się Anielka. Basia wzięła ją za rękę. Wiesz co? Sama jesteś dziwadło, odcięła się Zuzi. Anielka jest super i umie się świetnie bawić.
Zuzia wzruszyła ramionami. Rób sobie co chcesz, odpowiedziała. I pobiegła do innych dziewczynek, pokazywała im Basię i Anielkę i coś tam szeptały między sobą. Basia za to uśmiechnęła się do Anielki. Niech sobie gadają. A potem zabrały się do lepienia gigantycznego, błotnego tortu na deser. Pani Marta stała z boku i cały czas obserwowała bawiące się dzieci. Widziała pierwszy skok Basi i ten drugi z Anielką też. Zaczęła nawet iść w kierunku dziewczynek, żeby zwrócić im uwagę i odciągnąć do innych zajęć. Ale wtedy usłyszała ten cichy śmiech Anielki. Kiedy po Basię przyszła mama, pani Marta zawołała ją na chwilę do siebie. Pokazała z daleka ubłocone dziewczynki i coś tam jej tłumaczyła. Może dlatego mama nie była bardzo zdenerwowana, kiedy odbierała swoją skąpaną w błocie córeczkę. Basia zresztą wcale nie chciała iść. Poszła dopiero, gdy umówiły się z Anielką, że następnego dnia koniecznie usiądą obok siebie. To twoja nowa koleżanka? Zapytała mama w drodze do domu. Basia mruknęła pod nosem zupełnie jak Anielka. Wygląda bardzo sympatycznie, ciągnęła mama. Przynajmniej na tyle, na ile udało mi się dostrzec pod tą warstwą błota. Sympatycznie? Pewnie, że tak. Jak się ma taką przyjaciółkę jak Anielka, to wtedy można lubić przedszkole nawet w te dni, kiedy na obiad jest szpinak.